Baśń żydowska o unikaniu błota. Avoiding the Mud, a Jewish folktale. Dawno, dawno temu, many years ago, w wiosce zwanej Premiszlan żyła para bardzo dobrych przyjaciół, którzy jednak różnili się niezmiernie. Many years ago, in the village of Premiszlan lived a pair of very good friends, as different as could be. Rabbi Reb Izrael z Różin i Rabbi Reb Meir z Premiszlan. Reb Israel z Różin and Reb Meir of Premiszlan. Reb Izrael żył niczym król. Miał buty z czystego złota, w którym inkrustowane były diamenty. While Reb Israel lived like a king, owning a pair of boots made of solid gold and studded with diamonds, Reb Meir nie miał nawet dość pieniędzy na nowe buty, które by miały mniej niż 4 dziury w sobie. Reb Meir didn't have enough money for new boots with less than 4 holes in them. Pomimo swojej biedy spędzał on całe dnie pracując niewyczerpanie dla biednych. Despite his poverty, he spent his days working tirelessly to help the needy. Znany był z tego, że mawiał: Bóg kocha biednych, a pomaga bogatym. He was known to say, God loves the poor and helps the rich. Reb Izrael nie wstydził się z powodu swojego bogactwa. Reb Israel was not ashamed of his wealth. Kiedyś powiedział, he once said, to tylko dlatego, że Bóg mi błogosławi, jestem taki bogaty. A kimże ja jestem, żeby się kłócić z Bogiem? It is only with God's blessing that I was made rich. And who am I to argue with God? Pewnego dnia tych dwoje, ucieleśnienie wielkiego bogactwa i najmniejszego gołego minimum, Spotkali się na drodze. One day, these two, the embodiments of grand luxury and of the bare minimum, happened upon each other on the road. Przyjacielu, powiedział Reb Israel. My friend, said Reb Israel. Och, jak wspaniale, że się tu spotykamy, odrzekł Reb Meir. Such a pleasure to run into you here, replied Reb Meir. A jakże? Yes, indeed. Powiedz mi coś jednak, tell me something. Ja mam cztery silne konie, które prowadzą moją karetę. I have four strong horses leading my coach. W ten sposób, jeżeli utknę w błocie, tak jak właśnie teraz utknąłem, one mnie wyciągną z tego błota. That way, if it gets stuck in the mud, as I just did, they will be able to pull it free. Ale wygląda na to, że twój jeden, jedyny koń z ledwością ciągnie ciebie i twój wóz. But it looks to me as though your horse can barely carry you and your cart. A przecież nawet na suchej drodze jestem pewien, że w końcu wjedziesz w jakąś kałużę błota. A wtedy co zrobisz? Even on a dry road, I am sure soon you will come to a patch of mud. And then, what will you do? Dlaczego bierzesz na siebie takie ryzyko? Why do you take such a risk? Przyjacielu, ja myślę, że to ty ryzykujesz. My friend, I think the risk is yours. Ponieważ mój koń nie wyciągnąłby mojego wozu z kałuży błota, dlatego właśnie idę bardzo uważnie, żeby uniknąć błota. Because my horse could never free the wagon from the patch of mud, I am very careful to avoid the mud. A ty? Ty jesteś tak pewny siebie, że z każdej sytuacji wyciągną cię te konie, że nawet nie patrzysz, gdzie idziesz. You are sure you can get free, and so you don't pay attention to where you are heading. Ha. Bye.